W centrum Europy, w małym miasteczku pod Bielsko-Białą, przetrwał język, którego nie rozumie nikt wokół. Wilamowski. Brzmi trochę jak niemiecki, ma w sobie ślady niderlandzkiego, trochę polskiego, czeskiego, jidysz. Jakby historia ułożyła z tych języków mozaikę. Po wojnie ten język został zakazany. Mówienie nim groziło więzieniem. Dzieci uczono, że to wstyd. Lingwiści nazywają to glottocydem, morderstwem języka. Ale Wilamowice mają swoją opowieść o zmartwychwstaniu. Dziś garstka ludzi, młodych i starszych, znów mówi po wilamowsku. Tworzy piosenki, spektakle, lekcje w szkołach. W najnowszym odcinku podcastu z doktorem Tymoteuszem Królem rozmawiam o tym, jak język może umrzeć i jak można go wskrzesić. Nazywam się Olga Woźniak. Zapraszam do słuchania podcastu Łapacz Słów.